Ten samochód możesz mieć od 439 zł miesięcznie. Jest to Citroen C3 Picasso z silnikiem 1.4 benzynowym o mocy 95 koni z 2013 roku. Samochód przywieźliśmy z Niemiec, jest już po wszystkich opłatach, przygotowany do rejestracji. Jest to bardzo fajnie wyposażone auto. Tak jak widzicie, z zewnątrz ma chromowane lusterka, dużo wkoło reflektorów, chromowane listwy, duże koła. Bardzo ładnie prezentuje się. Jest to bardzo przestronne auto w środku. Również w środku ma bardzo fajne wyposażenie. Między innymi ma bardzo duży szklany dach, który naprawdę robi robotę. Samochód jest wyższy, to jest taki mały miniwanik, ale jest wyższy, przestronny, fajnie się do niego wsiada, siedzi się wysoko. Także ktoś, kto ma problemy z kręgosłupem, bez żadnych problemów będzie mógł tym samochodem jeździć. Samochód wyposażony jest m.in. w nawigację. Do tej pory ten Citroen przejechał 146 tysięcy kilometrów. Skrzynia biegów jest manualna, pięciobiegowa, klimatyzacja dwustrefowa. Ma skórzaną kierownicę, sterowanie radiem przy kierownicy, ma również tempomat, wszystkie elektryczne szyby, lusterka. To, co musi mieć, to ma. Posłuchajcie, jak pracuje w nim silnik. Jeżeli szukasz Citroena C3 Picasso, to zapraszam na jazdę próbną i do zakupu tego auta.